Witam. 29 lipca. Jedziemy dzisiaj sprzedać tą pszenicę, co tam kosiliśmy w czwartek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja już mniej więcej wiem, bo byłem zawieźć w piątek próbę. Dopiero wczoraj, czyli w poniedziałek, przyszły wyniki. No i zobaczymy, chociaż to, co jest na przyczepach, porównując do tego, że sami wieziemy próbę, to zawsze inaczej wychodzi, więc nie można jakoś bardzo brać tego pod uwagę. No ale z tego, co wyszło na próbie, no to powinna wyjść nam cena jakieś 820 maksymalnie, więcej nie. Ale wam to pokażę później, jak już sprzedamy. Do tego skupu już raz nagrywałem, jak jechaliśmy. Także to będzie drugi raz. Tam koło tego skupu nie będę nagrywał, żeby później nie było kłopotów. Także tak to wygląda. Do tego miejsca z domu mam jakieś 26 km. Jesteśmy już blisko. Także godzinę trzeba jechać. No nie ma innej opcji. Mam po siódmej wyjechałem. Mamy 7:57. Zanim jeszcze tam dojedziemy, to będzie po 8. Chociaż już jesteśmy blisko. Jak wiecie, pogoda nas w tym roku nie rozpieszcza. Mamy przerwę w żniwach. Dlatego też jadę w wolnej chwili to sprzedać. Zobaczymy, co wyjdzie. No i wczoraj i przedwczoraj spadło niedużo, bo niedużo, ale spadło około 6 litrów wody. Teraz do piątku zapowiadają jakąś pogodę, więc myślę, że jutro udałoby się coś ukosić. Wstawię wam, wczoraj byliśmy zobaczyć pszenicę, to wam kawałeczek wstawię tego filmiku. Idziemy zobaczyć pszenicę. Dzisiaj trochę pokropiło, ale mamy poniedziałek, do soboty zapowiadają pogodę, więc jakby jutro przyświeciło, to może coś z tego będzie. Tak to wygląda. Już taka jest fajna. Telefon mi dzwoni.
Nie do mnie, do twojego tata.
Tak to wygląda. Jeszcze nie wygląda tak źle po tych deszczach. No i jeśli by się dało coś jutro ukosić, no to już by było fajnie, tak? Bo tam już youtuberzy wszyscy narzekają, że no, że kradzione żniwa, kradzione żniwa. U nas może jeszcze nie do końca, bo dopiero te żniwa się zaczęły, tak?
No i myślę, że jakby tak zmienił się miesiąc, to czasami też tak bywa, to będzie lepsza pogoda w sierpniu. Miejmy taką nadzieję, ale to wszystko się okaże. Kolejki nie ma. Kolejka była chyba w piątek, jak wiozłem próbę. Teraz kolejki nie ma, no bo popadało, ludzie nie koszą. No i zobaczymy, co tam nam wyjdzie. Ja wyłączam kamerę. Nie będę tam nagrywał ani wjazdu, ani nic, żeby nie było kłopotu. Dobra. Idziemy zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Standardowe obejście po dotarciu na miejsce. A raczej wszystko powinno być git. Mam tą mniejszą przyczepę, czyli nie będzie jakiegoś dużego ciężaru dzisiaj. To jest ten większy tandem. To jest ta mniejsza przyczepa, bo tam na tamtym większej przyczepie wujek ma jeszcze rzepak. Także wszystko jest git. Raczej światła działają. Trochę brudne, będzie trzeba ją umyć. Nic nie jedzie, nic. Powietrze w kołach jest. Dobra. Ściągam plandeki i widzimy się już pewnie po wszystkim. Po stresie będzie już wtedy. Albo i nie. Zobaczymy. Dobra. I słuchajcie, udało się sprzedać. Nawet wam powiem powyżej oczekiwań, bo zazwyczaj tak jest, przynajmniej w moim przypadku. Zawsze tak było, że woziłem próbę, próba wychodziła zawsze lepiej niż to, co później przywiozłem, tak? W tym przypadku wyszło na odwrót, czyli to, co mieliśmy na przyczepach, wyszło lepiej niż próba. Więc miłe zaskoczenie. Powiem tutaj tak, sprzedałem po 840 zł za tonę. Później wam pokażę kwit, ale to już w domu, bo teraz wiadomo jadę, tu wszystko jest. Także zajadę jeszcze na stację, zatankujemy sobie 900. No i lecimy do domu, tak? Na razie to, co zostało, bo nakosiliśmy 4 przyczepy, zostało w domu 2 przyczepy, to zostaje, bo tak jak wiadomo, nie wiadomo jaka będzie pogoda i chcemy mieć trochę lepszej pszenicy też i dla siebie.
Tak samo jakby trzeba było pojechać do młyna, na mąkę sobie zmielić, czy tam do siewu tej odmiany. I tutaj właśnie muszę sobie przypomnieć, bo tak, dookoła kosiliśmy odmianę Campesino, ale to, co dzisiaj zawiozłem, to jest mieszanka odmiany Campesino i tego, co było w środku. I muszę sobie przypomnieć tą odmianę, która była w środku. Tutaj wam powiem, że na próbie jeszcze białko wyszło mi 13, a dzisiaj na przyczep wyszło białko 13,3. Także delikatnie lepiej. Pozostałe parametry jeszcze nie sprawdzałem, to sobie porównamy w domu. Także wracamy, już wraca się szybciej niż się jechało, bo myślę, że tak do 40 minut powinniśmy być w domu, tylko że jeszcze będę zajeżdżał na stację, tak? Zobaczymy, po ile jest paliwo u nas. Także teraz, aby tylko była pogoda, no i będzie dobrze, tak? Jakby się utrzymało to białko w pszenicy, w pozostałych pszenicach koło 13, to będzie dobrze. Plon liczyłem już tak bardziej dokładnie, bo tam wiem, ile zostało na polu, więc na ten moment plon wychodzi około 8,5 tony. Także no jest to gorzej niż w tamtym roku, ale jak jest ósemka z przodu, no to jest dobrze, tak? Tutaj nie możemy na to narzekać, 8 ton to jest dobrze. Więc kolejki nie było, tak jak widzieliście, ludzie nie koszą, bo jest po prostu mokro. Tutaj widzę, że ktoś jedzie z przyczepą, ale nie wiem, czy to do tego młyna, czy nie. Także myślę, że widzimy się gdzieś może na stacji jeszcze. A, wykasowałem sobie jeszcze spalanie w domu, tak dla przypomnienia, bo wiadomo, dużo ludzi nowych mnie ogląda. Jedziemy ciągnikiem Fendt 933. No i ładunku miałem około 30 ton, to tam w domu później pokażę. No i tak spalanie będzie w granicach tam i z powrotem 30 litrów. 26 km w jedną stronę. W tym momencie mamy spalone 20 litrów, ale wiadomo, teraz sobie lecimy na pusto, także on około dychy więcej nie spali już na powrocie, nie? Jedziemy na dodatek szybciej, prawie przy tych samych obrotach silnika, tak? Godzinowe pokazuje 19 litrów, więc to by się zgadzało. Jedziemy godzinę czasu, w tamtą stronę jechaliśmy. No i tak jakoś tak spala. Także Cieszę się, że się udało, bo wiadomo, zawsze lekki stresik jest, ale na szczęście dobrze wyszło. Myślę, że dzwoniłem też, o tutaj wam mogę powiedzieć, dzwoniłem do Wipaszu przed chwilą. No i w Wipaszu maksymalna cena to jest 800 zł, tutaj u nas na Wipaszu. No i no wyszłoby gorzej, no bo tu sprzedałem po 840. A wymagania Wipasz ma trochę mniejsze, ale tak samo nigdy nie wiemy, jak wyjdzie próba, tak? Nigdy tego nie wiemy. Zawsze próba może wyjść inaczej, braknie nam jedną setkę białka i już z 800 w Wipaszu może nam wskoczyć na cenę paszową z konsumpcyjnej, tak jak tam piszą, i wyjdzie po 780. No i takie to życie u nas. Także loteria. Dobra, jadę na stację, widzimy się za chwilę. Dobra, lecimy zatankować. Zobaczymy, po ile to paliwo dzisiaj. Diesel 6,22. Jeszcze muszę zobaczyć, po ile 98. Kto wie, po co mi 98, ten wie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Troszkę potaniała, bo ostatnio była po 7 zł. Więc nie było ciekawie. Zajeżdżamy na tira. Kawałeczek dalej, żeby tam był przejazd. I tankujemy. Mam 3 ikonki. Zobaczymy, ile wejdzie. Trzeba pogasić światła. W sumie ciągnik też będzie można zgasić. Nie ma gorąca. Niech się leje.
6,22. 98 6,84. Troszkę potaniała. Ostatnio kupowałem około 7 zł była 98. Tankujemy na Orlenie, bo w naszej okolicy nie ma dobrego dostawcy paliw. Wszystko to, co nam ostatnio przywozili, to jest takie dziadostwo, że masakra. I więcej na pewno nie kupimy. Na pewno jest troszkę taniej, ale jest takie dziadostwo z tego, co przywożą tutaj w okolicy od nas, u nas, że masakra. I tutaj mam przykład, bo nawet mamy stację u nas na naszej miejscowości, bo skończyło nam się paliwo od dostawcy, tak? I porównując z tym z naszej miejscowości, pojechałem 800 orać, miałem jeszcze to paliwo od dostawcy, bardzo szybko z ciągnika to paliwo ubywało, tak? Cały bak paliwa mi starczał na maksymalnie 2 dni, to jest maks, nie? A jak zatankowałem u nas na stacji, bo już tamtego nam brakło, to paliwo z naszej stacji dużo wolniej ubywało z baku. Nie wiem dlaczego tak było, ale tak było i to mam potwierdzone i więcej. To już był drugi dostawca w okolicy, z którego korzystaliśmy. I teraz już nie wiem, musimy sami sobie jakoś przywozić to paliwo, bo to, co nam przywożą inni, to jest dramat po prostu. Jest troszkę taniej, ale jest dziadostwo. Także tankujemy tutaj. Może nie jest najtaniej, ale wiemy, że paliwo jest dobre. Także chwilę trzeba odczekać i jedziemy dalej. Miałem 3 zielone ikonki. Zobaczymy, ile wejdzie. Zaraz. O! Tyle. 420, prawie 7 litrów. Także idziemy płacić i lecimy dalej. Jeszcze na powrocie chciałem kilka słów powiedzieć o kukurydzy. Pogodę mamy bardzo dobrą, przynajmniej teraz na kukurydzę. Zapowiadało się na początku, że nic z tego nie będzie, bo była zimna wiosna, później było też sucho. I takie deszcze ulewne, punktowe tak samo, gdzie robiło nam skorupę przy wschodach. No i kukurydza z początku się męczyła, jak nie z trochę miejscami właśnie z suszą, to z zimnem, bo było też zimno. Ale koniec końców, zobaczcie, jaka kukurydza wyrosła.
Ja wiem, że to nic nie znaczy jeszcze, ale prawie każda roślina ma po dwie kolby. To nic nie znaczy, bo ja bym wolał, żeby była jedna duża na łodydze, na roślinie. Ale no, nic z tym nie poradzimy, tak jest. No i tyle, tak? Tutaj mam działkę, gdzie było posiane testowo z mikronawozem i bez mikronawozu. Na oko, na ten moment, do tego czasu nie zauważyłem żadnej różnicy, tak? Więc jeśli w tym roku mikronawóz nam nie da jakiegoś dodatkowego plonu, to więcej tego kupował nie będę, bo to dziadostwo kosztuje za tonę około 15-14 tysięcy, a do tego czasu ja efektu żadnego nie widziałem jeszcze, więc drugi raz to kupiliśmy, w tamtym roku też to mieliśmy i w tym roku to mieliśmy. <clears throat> No i nie wiem, czy to będzie, czy to nie będzie ostatni, tak? Bo nawet później, jak już kukurydza miała 5 liści, ponad 5 liści, 6, wygrzebywałem z ziemi, z rządka, to no ten mikronawóz z Timaka, on nawet jeszcze nie był rozpuszczony dobrze. Więc nie wiem, nie podobało mi się to. Wziąłem też próbkę do słoika z wodą, próbowałem to rozpuścić, nie dało się tego do końca rozpuścić nawet. Takie kryształki, które tam były w tym nawozie, to się rozpuściły, ale reszta się nie rozpuściło. Także nie wiem, czy to opłaca się to kupować, czy nie lepiej za te pieniądze dorzucić troszkę więcej jakiegoś nawozu w siewnik innego niż mikronawóz. Także to chciałem powiedzieć. Na ten moment kukurydzę mamy ładną, nie możemy narzekać. Te opady, które ostatnio były dla kukurydzy są idealne, więc nic, tylko oby tak dalej. Tylko żeby było tak z 2 tygodnie pogody, żeby nam dało wykosić pszenicę i rzepak, dalej może padać. Więc myślę, że widzimy się w domu na podsumowaniu. Także jesteśmy w domu. Jeszcze ciągnik się studzi. I tak, tutaj mamy powyżej próbę. Tu macie datę. O, mam nadzieję, że wyostrzy. No i tak, wilgotność 12,8, gęstość 76,3.
Zanieczyszczenia 0, fuzarium tylko 0,22 wyszło, białko 13, gluten 26,2, sedymentacja tylko do, liczba opadania 356, wyrównanie 73. No i tutaj z tego co wyszło dzisiaj, wilgotność 12,6, czyli mniejsza, gęstość 77, gdzie to była gęstość? 76, wyższa gęstość wyszła. I białko najważniejsze, białko wyszło na dzisiejszej próbie 13,3, a tam było 13. Także delikatnie białko lepiej. No i tu macie cenę i ilość. Tak to wygląda. Także słuchajcie, myślę, że się udało. Nawet nie spodziewałem się, że wyjdzie lepiej niż no, ta zawieziona próba. To było miłe zaskoczenie. Myślę, że dalej jutro może pojedziemy kosić i będziemy nagrywać kolejne filmy. Pszenicy zostało tam dwie przyczepy z tego, co nakosiliśmy ostatnio. Tego, tak jak mówiłem, nie sprzedajemy. Zobaczymy, co nakosimy może jutro i może wtedy pojadę też z jeden raz zawieźć. Zobaczymy, co wyjdzie, bo też trochę spadło, czy jej nie wypłukało tej pszenicy. Także dajcie znać, co myślicie. Dajcie znać, co myślicie o tej cenie tegorocznych zbóż. Czy ona jest dla Was zadowalająca? No i myślę, że w tym filmie byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!